Siemanko, z tej strony Filip T V. Dzisiaj na odcinku chciałem was zaprosić do jednej rzeczy. Wynająłem sobie kamerzystę. Siedzi za kamerą, ja go pokażę.
Nie, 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 nie.
Albo dobra, to nie będę.
W następnym może odcinku.
No, a więc tak. Kupiłem sobie kamerzystę, znaczy nie kupiłem, to jest mój kolega. I mam nowego kamerzysta, operatora. Od e, nagrywania, od kamery. I on będzie mi robił filmiki. Jeśli po tym filmie będzie dziesięć łapek w górę i jedna subskrypcja, to będzie moim kamerzystą i będą się pojawiać filmy albo raz w tygodniu, albo codziennie. Więc się opłaca.
Lepiej by było, jakby codziennie było.
No tak, no to będą codziennie, ale musi być pięć łapek w górę i
Może więcej.
pięć, bo i tak mało, bo i tak to dużo. pięć łapek w górę i jedna subskrypcja.
Jak chcecie, żeby ten kanał się zwiększał, to subskrybujcie jeszcze go i mnie.
Tak.
Azrole T V.
Mhm.
Ja y, wiem, że mam beznadziejny kanał, ale subskrybujcie.
Nie masz, nie masz. A więc to na tyle w tym filmie.
Dobra, spoko.
Dziękuję.
Ej, po, po, gościu, nic nie zrobiłeś, gościu. Musisz chociaż coś nagrać.
No to zrobię daba.
Yy, what the fuck.
Subujcie mój kanał. Tym więcej subów, tym więcej filmów.
Nie. Nie słuchajcie go, musimy coś nagrać, chociaż jak yy, mój pies dochodzi.
Dobra, to wiem, to, to nie wiem co nagramy. Co zrobić? Dotknę tej lampy.
Nie, to głupie. Dobra, nie, gościu, dobra, chodź, yy, nagramy coś.
Uuu. Dobra. Ale co?
Dobra. Nie wiem, może nagram Counter Strike'a.
Jak coś jestem, ale nie, nie działa. Jestem u mojego kolegi.
Nie, gościu, nie! Typie!
Jestem u ciebie przecież.
Typie, musisz nagrać coś. Chociaż yy, nie wiem, co robisz, ale musisz coś...
Hmm. Konsola? A nie działa. Wspomniałem, że wygasa.
Jak chcecie, żebym miał, uzbierał nowe Wi-Fi, bo tamte jest takie beznadziejne, że nadaje się do złomu, a poprzednie już yy, nie, nie wiem, schowałem już, bo nie wiem, chociaż nie wiem, może wyciągnę.
No.
Yy.
Ej, wiem, zrobimy pranka. Zrobimy pranka. Ty siedzi, ty y, zawołaj swoją mamę, że coś się stało i że powiedz, że...
Nie, nie typie.
Nie, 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 nie. Zrobimy coś takiego, że ty powiedz, że, że się bardzo źle czuję i że ja z bólu zemdlałem. No i no będę na łóżku tak leżał.
Nie, bo to... Wiem, że ludzie to brzmi hardkorowo, ale
Dawaj. Dawaj.
nie wiem.
Dawaj.
Nie wiem.
Dawaj.
A jak chcecie zobaczyć następny odcinek...
Ale
Yy...
następny odcinek to będzie pranki.
Nie, następny odcinek będzie na moim kanale...
Z pranków.
Yy... Nie, z pranków może...
Ze mną.
Nie.
Z C S A.
Dobre, nieważne.
No.
Robimy pranka. Ty wymyśl lepszego.
Dobra, trzy, trzymaj kamerę.
Dobra. Pokazywać ciebie?
No, pokaż może.
A więc siema, to jest mój kolega. To jest, no, to jest kamerzysta.
Chyba.
Nagramy go teraz.
Brzuch go boli. Boli go brzuch.
Ej, Mati, już mnie nie boli!
Tak.
No śmieję się, nie boli cię brzuch naprawdę?
Już mi przestał, już przestało.
Ale dać ci jakieś krople czy coś?
Ale nie! <laughs> Czemu się śmiejesz?
Jak chcecie subskrypcję, dawaj.
Mateusz, takie żarty robisz sobie.
Ale już przestało mnie boleć.
Ale poważnie, a chcesz herbaty takiej ciepłej?
Mhm.
Dobra.
Ej, pokaż mnie.
Subujcie mnie.
Ej, pokaż. Siema. No, prawie nabraliśmy moją mamę iks de. Dobra, yy, dobra.
No, a więc pożegnaj się na moim kanale.
Czekaj. Nie, nie pożegnam się. Musimy jeszcze cię pokazać.
O dobra, czekaj. A więc, no stań tu.
Nie, dobra, ja cię kameruję.
Dobra. A więc na tyle w tym filmie. Jeśli chcecie tego kamerzystę, powiedzcie, że tak.
Nie, typie.
No już przestań nagrywać. No już był prank, już było wszystko.
Gościu, to trochę za mało.
Co mam ci daba zrobić?
Nie, gościu, bo ten odcinek jest... No... A umiesz to wyciąć tak, żeby nie było przekleństw?
Nie.
Był zarąbisty po prostu.
Mhm.
Trzeba jeszcze nagrać coś, nie wiem.
O to jak piję herbatę. Tak, słaby pomysł.
Słaby. Dobra, spróbujmy jeszcze.
To w hide and seeka.
Nie, spróbujmy jeszcze z tym cesem. Ej, nawet, y, nawet nieźle nagrywam.
Nie działa. No, dlatego ciebie zatrudniłem. Dostaniesz aż zero złotych miesięcznie.
Typie, to w ogóle... Czy to...
Co to było?
Nie, nie, to nie był Wiktor.
Kto to?
Yy, to był mój kolega. Nie był mój kolega, pomyliłem sobie z kolegą, ale... No nie, nagrywam jak... Ja cię, ale nagrywam. Spoko.
No, no to tyle w tym filmie.
Nie, nie.
Subujcie kanał.
Dobra, zobaczmy jeszcze w, przy tym Counter Strike'u.
Zostawiać.
I tak, y, jak będę miał nowego laptopa... Nie, ignorujcie to. Dobra, może kończymy ten film.
Mhm. A więc tak, subujcie kanał i dawajcie subskrypcję.
Dobra, kameruj mnie może.
Jeśli będzie pięć subów, to będzie fajnie.
Dobra, Cze- czekajcie.
Zatańcz coś.
Nie!
<laughs> Nie no, dawaj, kończymy film.
Dobra, nie nagrywam.
Co ty robisz?
Nie wiem. A zap... miałem pokazać w innym odcinku twarz.
Uuu, pokazał twarz! Uuu, teraz już wiecie, jak Mati wygląda. Każdy to teraz wie. To mój kamerzysta. Mm. Tak, mój kamerzysta.
Najlepiej jakbym włożył worek z kaflanu albo jakiegoś innego.
<laughs> Z Lewiatana.
Pamiętajcie, subujcie go.
Dobra.
Subujcie.
Subujcie mnie, subujcie jego.
Nie y, powtarzam mój kanał Azroe T V, może będą jeszcze tak.
Jaki?
A, A Z R O L E T T W V.
Powiedz, przeliteruj. Dobra.
Dobra. To na tyle w tym odcinku.
A więc to na tyle w tym filmie. Dziękujemy.